Pierwszy odcinek Tańca z Gwiazdami za nami, jak emocje?
No, jak widać, poziom jest bardzo wysoki, więc emocje wysoko, gorące. No jest dobrze, dobrze, dobrze.
Spodziewałeś się tak wysokiego poziomu nowej edycji?
Wiesz, patrząc na to, że ciężko jakby dobierać ludzi cały czas bardzo dobrych i tak by się wydawało, że będą też no, zróżnicowani, ale dzisiaj zawalczyli wszyscy bardzo dobrze, jak na pierwszy odcinek, jak na ten krótki czas. Oczywiście dalej będziemy bardziej wnikliwym okiem oglądać, ale super.
Vanessa Aleksander zdobyła komplet punktów czterdzieści. Czy naprawdę to był taniec już na tak wysokim poziomie?
Ja dzisiaj w odcinku y, skupiłem się głównie na radości, bo zobaczyłem, jak też ludzie się zachowywali i uczestnicy w ostatniej edycji, że takie forsowanie na siłę techniki tylko gubi jakąś radość, taki przepływ energii, który później ciężko odzyskać. Ja dzisiaj chciałem zobaczyć, że potrafią uczestnicy pamiętać o tym, że najważniejszy jest taniec, ruch dla siebie, relacja ze swoim ciałem. I oczywiście nagrad... patrzyłem i szukałem też techniki, co mogli zrobić w tym krótkim czasie. U Vanessy były dwie rzeczy i zasłużyła na te dziesiątki. Bardzo dojrzałe, bardzo dobrze techniczne. Jak ona skończyła i rozmawiała z nami, to nie walczyła z oddechem. Ona tak jakby to przeleciała, to było bardzo dynamiczne, więc no jest dobra.
Może się urodziła tancerką, tylko jeszcze nieodkryty talent jest.
Może to jest jeszcze nieodkryty talent, więc niewątpliwie ten program, trochę my i publiczność, oko całej Polski może ją wynieść.
A czy Julka Żugaj to jest właśnie też taki nieodkryty talent, bo też miała rewelacyjny taniec i dużo punktów od was.
Bardzo sprawne ciało, ładne centrum, trzymanie, dynamika i do końca też była radość, więc jeśli się cieszy, to znaczy, że nie bierze takiego trudu na barki, że nam wychodzi ze skrzywioną miną. No, po tym widać od razu. Oddech, radość, spójność, więc mamy.
A czy właśnie Julka to jest taka nowa Roxy tej edycji?
Może, no ale mamy i Vanessę, i Julię. No zobaczymy. Tak, mam nadzieję, że będzie też progres z odcinku na odcinek, bo to jest oczywiście cudowne, że na dzień dobry pokazujemy taki poziom.
Tylko że...
Ale my i publiczność jesteśmy żądni dalej igrzysk, zaskoczenia i teraz co będzie w następnym odcinku. Więc to nas też może jakby trochę, nie powiem, uśpić, znużyć. Mam nadzieję, że nie, że będą cały czas aktywnie działać.
A jakie emocje na tobie wywarła Majka Jeżowska?
No Majka, odwaga, to co powiedziała na samym początku, że odrzuca ograniczenia, bawi się tym i, i skierowała jakby troszeczkę na siebie. Nie, nie, ja nie słyszałem o tych komentarzach. Jeśli takie były, to dobrze było się nimi nie przejmować, albo one były mało mądre, jeśli nie głupie. Ale Majka pokazała, że można się bawić cały czas.
I chyba nagrodziliśmy ją za to bardzo dobrze.
Utarła nosa hejterom?
W ogóle nawet im nie ma co ucierać nosa, w ogóle zapomnieć o nich całkowicie. Jak się nimi zajmujemy, to już wygrali w jakiś sposób. Nie, w ogóle obejść bokiem, kołem dużym.
Najsłabiej niestety poradziła sobie Ama, czyli Anna Maria Sieklucka. Czego zabrakło?
Wiesz co, zabrakło takiej pewności, zabrakło może takiego ogólnego wyrazu. Yy, ta scena i ta przestrzeń też yy, i, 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 i ludzie w tej przestrzeni nie, nie kłamią. Czegoś, czegoś zabrakło, nie było jakiegoś elektrycznego przepływu prądu, który do nas dotarł, ale tym bardziej jestem też yy, ciekawy, co będzie w następnym odcinku i mam nadzieję, że będzie progres.
Za którym z jurorów tęskniłeś najbardziej?
Za którym? Wiesz, ja mam tutaj najbliżej też Iwonę, jesteśmy w takim najbardziej chyba e, e, spójnym jakimś układzie, tak zerkam na nią na lewą stronę, ale wiesz co, minęły za szybko te wakacje i, i, i ja dzisiaj jak zobaczyłem, jak wróciliśmy do tego programu, to miałem wrażenie, że góra może minął tydzień, więc ja się nie zdążyłem z nimi rozstać, powiem tak.
A co właśnie, co robiłeś w wakacje?
Głównie odpoczywałem. Głównie odpoczywałem w Polsce, wyjechałem bardzo mało za granicę, była piękna pogoda, Polska jest piękna, e, byłem nad jeziorami dużo, ale trochę też w górach, więc e, do, doceniam coraz bardziej Polskę. Szczególnie teraz, jak się robi coraz a, a, ciepło.